To jest nasza wskazówka. A, nie podniosłem emisarki. Lol. Proszę bardzo. Ten Cutlass nie ma setu w grze. Fajnie pasuje trochę. Trochę do tego mojego wyglądu, do aszenowego wyglądu bardzo ładnie pasuje, bo jest czarny i się świeci. Tylko kurde mnie wkurza, bo ta rękojeść jest okropna. Yy, strasznie ją widać w nocy. Natomiast yy, jest więcej takich setów. Accomplished Bone Crusher. Złoto-kościany. Złoto-kościano-czarny. Gdyby to miało yy, więcej elementów, bardzo chętnie bym tego użył. Nie ma. Nie dorzuci... Myślicie, że nam się uda? No! Jest! <laughs> Hello! Juhu! Ja myślę, ja myślę, że szanowna komisja yy, za, zaakceptuje. Nie ma takiego łatania, a to są kurde roślinne cholery. To się będą regenerowały. Myślę, że szanowna komisja uznaje wykonanie beczki przyjaźni. Mi się zawsze podoba ten moment, kiedy detonuję beczkę, na szkiel- znaczy detonuję coś na szkieletach, na przykład blunderbombą ich trafiam, albo zwykłą kulą armatnią i się... Kurde, co jest? I się okazuje, że oni już mieli beczkę na pokładzie wcześniej. To jest, to jest zawsze fajne, bo jest wtedy taka niespodziewana eksplozja i goście po prostu toną, tak jak to było. Ktoś oglądał kompilację faili streamowych? To właśnie była taka akcja. Podpłynąłem do nich z blunderbombą, rzuciłem, rzuciłem i po prostu wybuchli. Beczka na pokładzie statku szkieletów jest, i w sumie graczy też, jest niebezpieczna tylko wtedy, kiedy nie wiecie, że ona tam jest. I na przykład podnosicie loot pile'a pod złym kątem i nagle patrzycie i wam harpun beczkę ściąga. To jest wtedy tylko i wyłącznie niebezpieczne. Bo jak zobaczycie, że jest w wodzie, bo tam wypłynie yy, gdzieś z boku, to jeszcze pół biedy. Hello, hello! Ktoś się, ktoś się skrada. To trochę wygląda, jakby płynęli w naszą stronę. Jaka jest szansa, że to Reaperzy? Na piątce. Fuck! <laughs> Na piątce nie byli, ale... Brodar! <laughs> Brodar, loguj się! <laughs>
Alter. Ja, das ist. Scheiß, bin tot.
Kurde, wypadłem.
Ja. Ist nicht schlimm. Wir kriegen jetzt noch was von mir.
Ah! To jest bardzo zły moment. Tak, niemiecki slup. Oni nie są super dobrzy. Jeżeli miałbym pomocnika... Pronar! <laughs> No problemem jest to, że ich jest dwóch. Gdzie ja jestem? Ja nie jestem w stanie ogarnąć statku i ich atakować. Oni mają nade mną przewagę, bo nawet jeżeli ich ostrzelam, to jeden gościu może robić w tym czasie co chce, a drugi nie pozwala im zatonąć. Jedyne, jedyna opcja jest taka, że ich przytłoczę do tego stopnia. Ciekawe, czy mi się uda ten manewr. Oni są dobrzy. Rozwalą mi maszt. Już mi rozwalili. Kurde. I widzicie, to jest teraz ten problem. Ja nie jestem w stanie łatać i naprawić statku. Po prostu się nie da. Mm. Fizycznie. Fizycznie się nie da.
Nee, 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 nein, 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 die fahren weg. Fuck.
Hitreg! Hitreg! Dwa razy go trafiłem, wszyscy to widzieli. Fuzzy bonding. Musimy ich nadzieć na fort. Spróbować ich nadzieć na fort. Płyniemy pod wiatr. Dobrze się... Mieliśmy trochę szczęścia, wiatr się zmienił w ostatniej chwili. Kaczora działały kiedyś barnakle, ale nie wiem co teraz na Pronara. Na Pronara nie wiem. Oni mają przewagę wiatru. Błąd z mojej strony, jeżeli chodzi o żeglugę. Ja się nie podpuszczam, nie dasz rady samemu. Mogę nie dać rady samemu.
Chyba masz dostał znowu. No gdzie ten wiatr? Ja się pytam. Fuck! To nie był chain shot? Coś się trafiło. Chyba chain shot. Muszę sobie... Muszę sobie wody nalać do picia. W ogóle skąd oni się wzięli na tym... Kurde, nie mam wody pod ręką. Skąd oni się wzięli na tym serwerze? Wrolowali się? Ja bardzo sprób... <laughs> spróbowałbym ich tego kega wsadzić z tej wieży, ale... Oni się nie dadzą na to naprać. Nie, nie mogę... Nie mogę do nich podpły... Inaczej, nie mogę wyskoczyć na fort w momencie, kiedy widzę, że oni się na to nie nabiorą. Poprzednim razem się nie nabrali. Ładuj!
A, za daleko, za późno. Kurde, wbiję się w wyspę. Olali mnie. A, to teraz to nie ma takiego fofa. Nie ma takiego fofa. Te, walczycie ze mną albo farmicie. Nie ma innych opcji. Teraz to nie ma. Teraz walczymy. Farmerom się zachciało. Mogę spróbować slupa przycisnąć. W trakcie, jak tamten gościu jest zajęty. Być może będzie musiał wrócić. Duchy na mnie zagrowały? Tak, ale tam ewidentnie był typ. Tylko nie mogłem go znaleźć. Nie wiem, gdzie był. Na bank robił, na bank poszedł po zapasy. To jest sto pięćdziesiąt kul armatnich z tego fortu w tej chwili. A widzicie, już wracają. sto pięćdziesiąt kul armatnich. Dobra, udaję, udamy, że... Dobra, jest obydwu na, obydwaj są na pokładzie. Poznaję po tym, że zobaczcie, jak agresywnie się skręcili w moją stronę. To miał być, kurde, kula armatnia. No a teraz był chainshot, tak? Ach, fuck. Dobra, nasz statek jest bezpieczny. Nie trafią go. Nie ma szans. Syrena mnie zdradziła życie.
Leider nichts.
Ja nie trafię.
Ja, da ist er. Hat einen Hit.
O! Coś mnie zabiło. Drugi.
Ja, der war abgelenkt von mir.
Obydwaj wskoczyli. O kurde, ale by było fajnie, jakbym tą beczkę w wodzie zostawił. Dobra, kto powiedział, że mieli beczkę?
Wenn er schlau ist, kommt er jetzt boarden. Ja. Ist tot.
I to jest właśnie blunderbuss. Ta broń powinna zostać skasowana z gry. Z tej jednej prostej przyczyny. Nie powinno być nic w tej grze oprócz kuli armatniej z działa, która zabija cię na od jednego trafienia.
Zresztą popełniłem błąd, nie powinienem próbować ich zbordować, powinienem wejść na wieżę i ich z wieży rozpieprzyć. Ale dobra, mamy jeszcze więcej takich możliwości, jeszcze żyjemy. Beczka? No mogłem polecieć na wieżę, ale to by mi nic nie dało, ja bym nie wszedł na nią. Poza tym pamiętaj, że z beczką jest y, dokładnie identyczna impreza, ich jest dalej dwóch. I jeden gościu może siedzieć i, i próbować mnie y, trafić ze snajperki, a drugi może spokojnie w tym czasie wykonywać, yy, wykonywać manewry. Przynajmniej się beczki pozbyliśmy z ich masztu, nie? A, za, za daleko. Nie zdążę wrócić. Widzicie? Są za blisko. Rekin już mnie goni, ty. O, nie ma beczki. Kurde. Ach! Zaciąłem się. Lepiej, żebyście płynęli do tego portalu. Lepiej dla was. Bo im dłużej ta walka trwa, tym będziecie mieli większy problem. Pamiętacie, co mówiłem o serwer hopperach? <laughs> Dostanę flagę? Jak uciekną? No i też jeden był na dziale, strzelał do mnie, zapresował mnie na tej wieży, nie miałem za bardzo możliwości, bo, bo jedyne co mogłem próbować, to się do niego odstrzeliwywać. E, ktoś, widziałem, podlinkował poradnik gościa, który się nazywa... E, o Jezu, dobra, nieważne. Typ robił poradniki. I... Mm, wygraliśmy! Uznaję to za wygraną. Co prawda nie był to sink, ale uciekli przed nami. Jak wam się podobała fanfara, by the way?